Cześć, witajcie w drugiej części instruktażowego filmu o fotopułapce suntek HC910A. Dziś, zgodnie z zapowiedzią, pokażę Wam, jak łatwo zabezpieczyć kamerę przed kradzieżą, a na dodatek opowiem o najgorszym problemie tych fotopułapek oraz o tym, jak w prosty sposób można go naprawić. Życzę Wam miłego oglądania. Zacznijmy może od zabezpieczenia naszej fotopułapki. Otóż, jak widzimy, z boku kamera ma takie dwa otwory. One będą kluczowe w naszym zabezpieczeniu, ale na razie przygotujmy sobie sprzęt. Do zrobienia zabezpieczenia kamery przed kradzieżą będą nam potrzebne stalowa linka, ręczna zaciskarka, tuleje zaciskowe i kłódka na hasło lub kluczyk do kupienia w internecie za 10 zł. Jeśli już wszystko macie, to bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Na początku musimy odmierzyć długość linki. Najlepiej jakby była ciut dłuższa od paska zaciskowego naszej fotopułapki. Następnie obcinamy ją w wyznaczonym miejscu. Na jednym końcu zakładamy tuleję i pociągamy ją delikatnie w stronę drugiego końca, około 6 cm. Później zginamy linkę w pętlę i koniec przedostajemy na zewnątrz otworu tulei. Gdy wszystko już dobrze wymierzymy, zaciskamy na pierwszym od zewnątrz oczku zaciskarki naszą tuleję jak najmocniej możemy i już, sprawa załatwiona. Teraz wystarczy tylko powtórzyć ten proces na drugim końcu linki i to tyle. Nasze zabezpieczenie jest gotowe. Teraz pozostaje linkę z obydwiema pętlami przeprowadzić przez te dwa otwory.
Następnie krzyżujemy pętlę ze sobą, przeprowadzamy przez nie kłódkę i to tyle, nic trudnego. Wprawdzie srebrna linka będzie dobrze rzucała się w oczy, ale zwierzęta i tak w większości przypadków nie widzą kolorów, a jeśli się bardzo chce, to można przysłonić w terenie taką linkę liśćmi, trawami lub innymi elementami ściółki. Plusami takiego zabezpieczenia są na pewno szybkość wykonania, taniość materiałów potrzebnych do jego produkcji, a poza tym skuteczność. Wierzcie lub nie, ale taka linka naprawdę sporo wytrzymuje, a nie każdy chodzi na spacer z zaciskarką, siekierką czy mocnym sekatorem. Co nie? Teraz przechodzimy do najważniejszego punktu tego odcinka, mianowicie do ostrzenia obrazu fotopułapki. Ja kamerki w lesie wieszam już od niemal roku i ciągle były z tą ostrością jakieś problemy. Raz była po lewej, raz po prawej stronie kadru, niekiedy z daleka, innym razem z bliska, zawsze coś gdzieś było nie tak jak powinno. Niestety mówię tu nie tylko o starszych modelach, ale także o tych najnowszych, które mogę śmiało powiedzieć, że są najostrzejsze, ale mimo to zdarza się, że dany model zgubi ostrość gdzieś z tyłu i nici z fajnego nagrania. Po wielu próbach i po wielu błędach wreszcie wraz z tatą dociekliśmy, o co tu chodzi i jak zmieniać i manualnie ustawiać ostrość kamery. Na pierwszy rzut oka może wydać się to skomplikowane, ale to tylko pozory. Wpierw należy wybrać obiekt, jaki będziemy chcieli nagrywać. Może być to mały ptaszek lub większy ssak, jak na przykład jeleń. Później musimy wybrać się w miejsce, gdzie chcemy to zwierzę nagrywać i oszacować mniej więcej odległość między naszym obiektem a w przyszłości rozwieszoną kamerą. Najłatwiejsze są oczywiście nory, a raczej zwierzęta, które w nich żyją. Dlaczego? Dlatego, że nora zwykle nie zmienia swojego miejsca, a zwierzęta takie jak łosie jak najbardziej tak, przez co trudniej jest je nagrywać. Ze zwierzętami jest to zwykle metoda prób i błędów, ale po kolei. Gdy już wrócimy z terenu z pomiarem odległości, to zapisujemy go sobie w notatniku i przechodzimy do naprawy ostrości kamery. Teraz przedstawię Wam, jak ja zwykle naprawiam ostrość fotopułapki, u której wiem, że coś jest nie tak. Skąd o tym wiem? Cóż, zawsze wtedy, gdy zamówię nową kamerę, to nim powieszę ją w terenie, to najpierw testuję ją w ogródku.
gdzie ustawiam przed nią dinozaura w odległości, którą uprzednio zmierzyłem. Poza tym pomocne są też mój oraz koty moich sąsiadów, które wówczas imitują dzikie zwierzęta. Gdy już ustawię tego dinozaura, to patrzę, czy aby na pewno jest ostry, wyzwalając nagrywanie przyciskiem shutter. Następnie zabieram kamerę i patrzę, czy wszystko jest ok. Niestety w małym wyświetlaczu fotopułapki zawsze obraz jest znacznie ostrzejszy niż na komputerze, więc dobrze jest wyjąć kartę i sprawdzić ostrość na komputerze właśnie. Jeśli zdobędę już wszystkie niezbędne informacje o problemie, to dopiero wtedy zaczynam działać. Po pierwsze należy odwrócić kamerę obiektywem do ziemi, później przystępujemy do usunięcia tych czarnych gumek. Można to zrobić nożykiem, śrubokrętem lub innym ostrym narzędziem. Następnie musimy odkręcić śrubki, które znajdują się pod tymi czarnymi gumkami. Gdy już wszystkie śrubki będą odkręcone, zaczynamy powoli otwierać naszą kamerę.
Ok, teraz fotopułapka jest otwarta, a tak wygląda jej wnętrze. Widzimy tutaj złącza podłączone do zasilania mikrofonu oraz złącze do diod. Poza tym mnóstwo mniejszych i większych tranzystorów i innych tego typu rzeczy. Następnie rozpoczynamy od delikatnego rozłączenia złącza od diod. Robimy to lekko popychając szare plastiki w stronę kabla, a następnie bardzo powoli i spokojnie podważamy złącze śrubokrętem. Później zabieramy się za złącze od zasilania. Tutaj raz na początku zaznaczyć jakimś markerem lub czymś w tym rodzaju wejście, od którego rozłączamy nasze złącze, tak aby później nam się to nie pomieszało. Delikatnie je odpinamy. Później robimy tak samo z mikrofonem, a następnie zaczynamy odkręcać kolejne śrubki. Tylko pamiętajcie, odkręcamy jedynie większe śrubki, mniejszych nie ma sensu ruszać. Jak już wszystkie śrubki będą odkręcone, to należy delikatnie obrócić kamerę obiektywem w naszą stronę i wyjąć kartę pamięci po to, aby nie uszkodzić złącza i ogólnie dostać się do środka fotopułapki. Gdy już nasza płyta będzie odkręcona, to nareszcie mamy dostęp do czujnika ruchu, wyświetlacza, przycisków, głównego procesora, złącza do przysłony i samego obiektywu, na którym znajduje się odrobina kleju na gorąco. Mimo niego jak najbardziej możemy poruszać obiektywem i ostrzyć nasz obraz, ale nie jest to nad wyraz dokładne. Aby mieć większą kontrolę nad ustawieniem, należy bardzo delikatnie odkleić tę kroplę, a następnie wyregulować tak, jak się chce. Gdy już dostaniemy się do środka, warto również przedmuchać całe wnętrze kamery, na przykład gruszką, tak na wszelki wypadek. Następnie, aby mieć kontrolę nad obiektywem, musimy z powrotem skręcić płytę główną z tyłem kamery w taki sposób, abyśmy mieli pełen dostęp do obiektywu. Wygląda to mniej więcej tak. Teraz musimy założyć kamerę na statyw, a uprzednio najlepiej przykręcić go do deski. Zabieramy ze sobą miarkę i tego dinozaura, następnie odmierzamy odległość, którą wcześniej wyznaczyliśmy w terenie oraz na ogrodzie. Ustawiamy tam dinozaura i kręcimy obiektywem, dopóki nie będzie wystarczająco ostry. Na szczęście przy tej czynności możemy mieć już kartę pamięci w fotopułapce, dzięki czemu później możemy dokładnie przyjrzeć się nagraniom na komputerze. Oczywiście pamiętać także należy, że zwierzęta są nieprzewidywalne i potrafią pojawić się w miejscu, gdzie absolutnie się ich nie spodziewamy. Często też nie mamy pomysłu na fajny kadr, albo po prostu chcemy jedynie sprawdzić, co na danym terenie występuje. Wtedy warto jest stosować się do bardzo ogólnych technik ostrzenia obrazu oraz głębi ostrości.
Wpierw odpowiedzmy sobie na pytanie, czym jest ta głębia ostrości, a następnie przyjrzyjmy się pewnemu wykresowi, który znalazłem w internecie, ale po kolei. Zacytuję Wam najlepszą definicję głębi ostrości, jaką udało mi się znaleźć. Głębia ostrości to parametr stosowany w optyce i fotografii do określenia zakresu odległości, w którym obiekty obserwowane przez urządzenia optyczne sprawiają wrażenie ostrych, to znaczy mających wyraźne, nierozmazane kontury. Kto to wymyślał? Aby Wam to lepiej zobrazować, przedstawiam ten wykres. Może nie mówić Wam on zbyt dużo, ale jest naprawdę bardzo dokładny, gdyż perfekcyjnie pokazuje punkty ostrości z różnej odległości na tej samej przysłonie. Przysłonie, czyli jak mamy w aparacie f, na przykład f2.8 lub f7.1. Jest to nic innego jak kontrolowanie ilości wpadającego do obiektywu światła. Możecie sami sobie to sprawdzić, przeprowadzając mały eksperyment, wykonując dokładnie to, co teraz mówię. Najpierw przyłóż palec w odległości około 2 cm od oczu. Przyjrzyj mu się dobrze. Jest bardzo nieostry, prawda? Dobra, to teraz oddal palec na odległość około 10 cm od oka. Powinien być bardzo dobrze widoczny. Następnie, nie odrywając wzroku od palca, skup się na tle, ekranie telefonu lub komputera. Rozmazane, prawda? Dobrze, to teraz powoli zacznij oddalać palec od oczu, nieustannie się na niego patrząc. Tło zacznie powoli robić się coraz ostrzejsze, tak, że patrząc się na palec możesz teraz przeczytać te wyrazy. Teraz możecie opuścić już palec i spojrzeć na wykres. Identycznie jak nasze doświadczenie, prawda? Jeśli chodzi o przysłonę, to także możecie ją sprawdzić, gdyż nasze oczy wyposażone są w naturalną przysłonę, jaką są powieki. Po prostu mając ten palec w odległości około 10 cm od oczu, przymknijcie je trochę, a zarówno palec, jak i tło zrobią się ostrzejsze, lecz przy okazji ciemniejsze, gdyż mniej światła będzie padać na waszą siatkówkę.
I wszystko jasne.
Niestety, tak jak w aparacie jak najbardziej możemy zmieniać przysłony, tak przy fotopułapce nie możemy tego zrobić, więc nasz obiekt, uwzględniając odległość, musi znajdować się w punkcie ostrości, jaki ustalimy. Ja zwykle reguluję obraz w taki sposób, że obiekty w odległości od około 1,5 metra są ostre i jest to bardzo uniwersalne ustawienie, gdyż przy tej odległości zwykle powstają najciekawsze ujęcia. Pamiętać także należy, że jeśli zwierzak znajdzie się tak blisko kamery, że ją wręcz powącha lub dotknie, to nie będzie miała znaczenia jego ostrość, skoro i tak będzie na filmie widać tylko malutki fragment tego stworzenia. Poza tym ja mam już kilka fotopułapek z różnymi ustawieniami ostrości. Dzięki temu nie muszę za każdym razem zmieniać tego ustawienia, tylko zmieniam samą kamerę. Jest to duża oszczędność czasu.
Ogólnymi zasadami regulacji ostrości obiektywu fotopułapki jest delikatność, gdyż wiele podczas takiej operacji może się zniszczyć, oraz cierpliwość, gdyż niewykluczone, że będziemy musieli robić to po raz wtóry. Gdy uznamy, że już wszystko jest ok, to nic tylko iść w teren i wieszać fotopułapkę. Nie jest to trudne i każdy sobie z tym poradzi, ale dokładną recepturę na doskonałe kadry zdradzę Wam już w następnym filmie, a na dziś z mojej strony to by było już wszystko. Widzimy się już niedługo. Niech Wam Pan Bóg błogosławi. Trzymajcie się. Cześć!